Dziś poznajmy osiemdziesiątki. No i tak przedstawiam Wam pierwszą osiemdziesiątkę. Pierwsza osiemdziesiątka firmy Novi o nazwie Nero, włoska czekolada. Przedstawiam Wam kolejną osiemdziesiątkę. Osiemdziesiątka pochodzenia Belgia, kraj pochodzenia. Natomiast w takiej niebiesko, niebieskiej, błękitnej szacie kartonikowej. Oczywiście ta jest stugramowa. A oto i trzecia osiemdziesiątka niemiecka. Właściwie bym powiedział austriacko-niemiecka. E, lornetkę założę tylko. Kartonikowa opłata, oprawa kakao Uganda. Można się nachodzić na takim okręcie. No, a tutaj mamy poziom kabin. To czas, by wejść do tak zwanej kajuty. No tak, i już jestem z powrotem. Tak, światło się zapala. O! No i proszę, i czwarty w kabinie, w kajucie. Czwarty nasz zawodnik. Oczywiście polska czekolada, więc szata biała graficzna. Piękny Wedlowski osiemdziesiąt, gorzka również. I co ważne, również sto grama, sto gram tej substancji, która daje powera. Hello! <laughs> Znalazłem wszystkich zawodników. Posłuchajcie, czterech mamy zawodników i tak do przypomnienia, do przypomnienia. Pierwsza osiemdziesiątka pochodzi z Włoch, czekolada siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć gram ma tylko ta tabliczka.
Nero się nazywa, firmy Nowo, Novi, Novi chyba tak się wymawia, włoska. Druga belgijska czekolada stugramowa o szacie graficznej i kolorze niebieskawym, takie różne właśnie odcienie, jasny, ciemny, osiemdziesiąt gram. Jest zaznaczona, że na, pochodzi z Ugandy to kakao, stugramowa, jak powiedziałem. Drugim, trzecim zawodnikiem austriacko, bym powiedział niemiecki, bo taki chyba jest pochodzenie, język, w języku tak dosyć sporo napisanym tym niemieckim, aczkolwiek dokładnie nie ma zaznaczone skąd, ale bym tutaj mm, powiedział, że raczej niemiecko-austriacka, austriacko-niemiecka tabliczka czekolady o, mm, pochodzi również z Ugandy. Z Ugandy ta y, nasiono kakaowca i wyprodukowano osiemdziesiątkę również. I nasza czwarta czekolada polska, jak najbardziej polska czekolada, osiemdziesiątka stugramowa i mm, napisano premium tutaj widzicie, ale ja tutaj doczytałem jeszcze, że z Ghany. Nasza czekolada i nasza kakaowiec pochodzi z Ghany, tutaj w tym dolnym narożniczku, w pięknej, również jasnej, białej opakowaniu. Do dzieła! Będąc na takim promie, statku, okręcie powietrznym bądź morskim, warto zapoznać się z planem. Z planem, z rozłożeniem e, pomieszczeń, jakie to na tym okręcie powietrznym bądź morskim się znajdują. I otóż przed Wami taki schemat pokazany, gdzie i co można znaleźć. No i tak pokrótce tylko podejdźmy bliżej. I tutaj duży macie schemat tegoż, tegoż promu, statku, poniżej opisane, na którym piętrze coś się znajduje i oczywiście maleńkie kwadraciki, co i jak można zobaczyć. I tak pokrótce zobaczcie, e, od najniższego poziomu, czyli parking dla, dla pojazdów w ogóle, e, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem poniżej się znajdują. Tak, tyle pięter. Dalej dziewiąte i dziesiąte y, znajdują się różne inne y, tematy, takie jak kierowcy i y, dla kierowców i dla ludzi podróżujących restauracje i bary na dziewiątce, to znaczy się dziewiątka, tu ma, mamy zaznaczone, widzicie, do głów trzynaście aż tych poziomów, jest taki blok, można powiedzieć, trzynastopiętrowy. I na dziewiątym, którym piętrze? Na dziewiątym piętrze, o tutaj znajdują się, widzicie, ile tych kwadracików, prostokącików, znajdują się te wszystkie dobrodziejstwa dla podróżowania.
do podróżowania. Dalej schody przeważnie są w różnych kolorach. Mamy niebieski, niebieski, zielony, purpurowy, oranż i tak dalej. Różne kolory schodów, które prowadzą w dół do tychże miejsc parkingowych. Kolejne mamy kabiny. Raz, dwa, trzy piętra kabin właściwie, tak znaczy dwa, przepraszam, dwa, bo jest dziesiątki i jedenastki. To są te najwyższe, o, dziesiąty i jedenasty to są piętra, gdzie znajdują się kabiny. Na takim piętrze właśnie się znajdujemy. I na samym, na samej górze właściwie znajduje się tutaj w tej części, nie jest zapisane, ale jest mostek, mostek kapitański. O, no i to było krótko, ale przejdźmy do, przejdźmy do smaków tych czekolad. Określimy ich wartości, tych naszych czekolad dzisiejszych zawodników. No i tyle. I już, i już. Jesteśmy na najwyższym z możliwych e, otwartych dla, dla, dla pasażerów pokładzie, czyli na jedenastym, tak, dziesiąty, jedenasty, tak, na jedenastym poziomie. Tu jeszcze są, tu jeszcze są, yy, o, zobaczcie tutaj okna yy, kabin, ale powyżej już są niedostępne dla, yy, dla podróżujących, tylko dla załogi i kapitana, ale co tam, przechodzimy do czekolady. Włoska osiemdziesiąt, osiemdziesiątka, yy, przypominam, z siedemdziesiąt pięć gram. Otwieramy. Ciach, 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 ale tym razem będę, zobaczcie, wszystkie otworzę. Aha, tutaj. Przyklejona tu z przodu, ciach, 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 ciach. Złotko. jeden, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiemnaście, dwanaście, osiemnaście, no tak, osiemnaście kawałeczków. Yy, włoska, otwieramy ją. Chrisek nam tutaj szybciutko ją pomoże. Złamię od razu, żeby kawałek tylko wyjąć. No, już muszę wyjęło, przepraszam, musiałem już ją mięknąć. Tabliczka, no, <laughs> jak przystało na, żegluże, na żeglujących. Zobaczcie, taki wytłoczenie, symbol, symbol podróżniczy właściwie, tak? Można by powiedzieć, jak na morskie wojaże przystało. No, próbujemy ją złamać. Wygląd jest taki fajny, matowy.
Łamie się ładnie. Nie ma zbyt dużo mm, fragmentów. Chociaż może wiatr troszeczkę z boku mm, śmiga. Zobaczcie na ten kopciuch. O, jak tam ten silniki dają czadu i para ucieka nam. Zapach takiego delikatnego kakao, kakao bym powiedział. Osiemdziesiątka, słuchajcie, czyli powinna być czekolada taka gorzkawa lekko. Zobaczymy, jaki jest smak. I popatrzę przy okazji. Hmm? Może jakąś rybę zobaczę. Słuchajcie, wszedłem do środka, zdążyłem tą czekoladkę rozpuścić w buzi, rozpuścić w, w jamie ustnej i muszę przyznać, że ładnie się rozprowadziła po podniebieniu. Wymieszałem oczywiście ją, jak powiedzieliśmy wcześniej, w innych odcinkach ze śliną. Połknąłem, no dodała poweru, mówiąc krótko. A następna belgijska, tylko sobie przypomnę. Belgijska czekolada osiemdziesiątka. Tutaj mamy wyszczególnione drobnym maczkiem, ale jest napisane, że czarna. No i tutaj piękny znaczek, że delikat, no delikatna, że tak powiem, <laughs> taką pieczątkę dali delikata. Tradycyjnie wszystko wiadomo, wiadomo kod kreskowy, wiadomo również tak, datę ważności wyszczególnione tu jest też w czterech, w dwóch językach, Belgii, Holender, belgijskim zdaje się, czyli niderlandzkim i angielskim, yy, gramatura i tak dalej. I również w ten sposób otwierane, czyli tradycyjnie kopertowo, ale tutaj zauważyliśmy, że jest w jednym rogu yy, mocniej przyklejona, a to dlatego, żeby było można łatwiej otworzyć. Ale tutaj się nam coś, coś mi tutaj w środku nie pasuje, bo jest opis ładny tej czekolady. Tu ułożę ją. Tutaj mamy cały opis. E, Pure Czekolado, po angielsku nawet jest napisane, tak, happiness i tak dalej. Zachwalają substancje i, i, i też właśnie tą mm, czekoladę z Ugandy. Ale w sreberku zapakowane, można też zobaczyć fakturkę. W ten sposób otwieramy ją. Zobaczcie, otwieram.
O, i nam się wyjawia gładka, e, gładka czekoladka. O. Takim nic specjalnym, nie ma fakturki, jest tylko tak wyznaczona. dziesięć kostek tradycyjnie, duże, dosyć duże kostki. stugramowa. I spróbujemy, jak się teraz łamie. Oho, odkładam. Nie ma, słuchajcie, żadnych dużych odłamków, nawet na dłoni nie miałem. No kawał fragmencik dosłownie. Dosyć jak na osiemdziesiątkę zwarta. Zapach jak poprzedniej też. W sumie się nie różnią niczym zapachowym. Spróbujemy teraz w smaku i popatrzymy, co jest w sklepie. Oj. No i koniec. No i takie macie, takie, <laughs> takie. Ale dobra, koniec zabawy. Słuchajcie, uszykowałem następną. Uganda. Uganda kakao oczywiście pochodzi. Niemiecka, austriacka. W każdym bądź razie robiona do Norma, do marketów Norma, yy, czyli raczej niemiecka chyba, ale w Austrii chyba też robiona, bo dużo jest po niemiecku właściwie i francusku, jedno jest opisane. W każdym bądź razie też sto gram yy, Magine X, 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 Uganda czekolada, Nori, Nori też certyfikat oczywiście, jak przystało, na krawędziach również jest opisana, także Uganda zaznaczona, bardzo ważne. Yy, otwórz, otwórzmy, otwórzmy, ale jest szczelnie zapakowana, jest dobrze. Zwykłe, proste pudełeczko. dwanaście kosteczek, jak widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie, dziesięć kosteczek w sreberku, mm, zgrzana, już tu tutaj nic nowego nikt nie wymyśli. I jest fragment, o, jest jakiś dosyć duży fragment i to wiecie co, taki dosyć złamany. Ale odłożę tylko mm, pozostałą część. O, uszykowałem już paseczki zwykłe, zwykłe takie widzicie, nacię-, nacięte jak gdyby prostokątnie, równo, prostokąt, prostopadle do siebie, o, tutaj na dole i do góry, na dole do góry dziesięć takich. Łamię i aromat. Mhm. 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 I mamy Też kącik na konferencję. Mogę tutaj podłączyć sobie komputerek. Restauracyjnej się znajdujemy. Bardzo mile tu można zjeść, a podobno dobre posiłki na morzu gotują kucharze, specjaliści. No, dietetyczne niektóre, jak to mówią, wszystkie są dietetyczne, bo dla każdego coś dobrego i, dla ka- i każdemu coś można dopasować do jego potrzeb. Czwarty zawodnik. Wedlowska, nasza Polska, w pięknym białej szacie, białym opakowaniu, białym kartoniku. Od tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku, wyobraźcie sobie, Wedel Premium, osiemdziesiąt gorzka. I tutaj jest z Gandy kakao zaznaczone, z certyfikatem, pięknie pokazane, piękne zdjęcie tego owocu kakaowca i również zaznaczone albo pierwszy fragment odłamujemy, tak, i wówczas możemy sobie otworzyć drugi fragment i według instrukcji jest po polsku i po angielsku w dwóch językach. Pięknie również zaznaczona telefon, yy, gdzie można zadzwonić z różnymi oczywiście życzeniami <laughs> bądź zastrzeżeniami. No i spójrzmy, zobaczmy, czy to rzeczywiście tak będzie działało, jak to numer jeden i według instrukcji zrobię, otworzę, tak, fragmencik włożymy tu i wtedy nam się pojawia szczelinka i możemy podważyć drugie opakowanie i wyjąć wedlowską, wedlowską czekoladę. Oho, ho, słuchajcie, w środku jest biała, nie ma nic, dobrze, ale proszę bardzo, w opakowaniu napisane Wedel i zgrzana oczywiście w takim folio, folio coś. Nawet tutaj też jest otwórz w tym miejscu wyznaczone, czyli no rzeczywiście premium nam się trafiło, produkt polski. Aha, tylko teraz, aha, tutaj trzeba pociągnąć albo, a, no tak po prostu trzeba, widzicie, o, te dwa skrzydełka pociągnąć i żeby się rozeszło i pięknie się otwiera. I teraz, mmm, jaki aromat zale, wy, wyłonił się z tej tabliczki czekolady. Od, odchylę tylko troszeczkę, odrobinkę. No proszę bardzo, no tutaj zaskoczony jestem mile. Popatrzcie. Yy, symbol konika i Wedel. Czyli no nasz symbol. Konik z czekoladą tu jest, czekaj, co tutaj jest. Tak, konik, na nim jest jakiś mały jeździec i tabliczki czekolady, a tutaj wytłoczone jest na tej kolejnej Wedel i tak na zmianę na tych tabliczkach, zobaczcie. Tak na zmianę jest ich tych dwanaście tych fragmentów. Teraz łamiemy ich. Aha, pięknie poszło, mogło się, złamało się oczywiście, odłamało.
No, dużo? Nie ma, choć aczkolwiek jest parę, parę jest tych fragmencików tutaj. Nie, no mówiąc tyle co zwykle w tych czekoladach, dosłownie fragmencików maleńkich takich okruszynek, może z dwie, trzy, cztery, się pięć dosłownie ułamało i rozkruszyło. Zapach. Zapachu niepotrzebne <laughs> są okulary przecież. Muszę przyznać, że aromat z tych wszystkich dzisiaj czterech prezentowanych jest w tej naszej najbardziej przyjemny. Mm, gładź jest ok, czekoladowa, brązowa i smak, bo będzie trzeba zamówić czekoladę na gorąco. Są też i miejsca na zewnątrz, na pokładzie, ee, gdzie można się poruszać. A oto i ogrodzone mini boisko do koszykówki i do piłki nożnej. No tak, zamykam furtkę, zamykam furtkę i teraz mając piłkę można tutaj się poruszać. Mamy też kosze, mamy też bramki, no i taką plastikową yy, nawierzchnię o dobrej przyczepności buta, gdzie można się poruszać. Mam piłeczkę i a można i również pooglądać sobie w tym minikinie e, trochę telewizorni. I mamy też na takim poziomie różnego typu miejsca, takie jak restauracje, bary, taki, który jest za mną również. Hey Michael, so we have four, four chocolate from the Poland, okay, Poland.
Four chocolate. Okay. Yeah.
This is Italy, Italy.
Italy, Uganda, Uganda.
This is Belgium, make Belgium, Belgium, yeah, make Belgium and Germany,
Belgium, Belgium make, and Germany.
or um, Germany, I'm not sure, Germany or um, Austria.
Okay.
Okay, so I give you one piece.
Okay.
First, Italy.
Four different tastes.
Different test, yeah.
Okay.
This, this is number one for my test.
Yeah.
This competition, like competition, you know?
Okay. Okay.
Okay, Michael, so take a piece. Yeah, tell.
A piece of this one.
Yeah.
I ostatnia wedlowska. This is the factory Wedel.
All right. So uh, with my experience after tasting everything, uh, I think I'll start to rate um, this one and this one taste similar, almost the same.
Okay, so we, we show to the camera.
Yeah.
Michael mówi, że ten
This one, this one almost the same.
almost the same.
It's a slight difference, very little difference taste.
Aha. Be belgijska i niemiecka jest ten sam smak, bardzo minimalny difference, ale ta sama, ta sama pozycja, the same level.
The same level.
Okay.
This one also, this is, this you can feel very pure.
Aha.
You can feel very pure, but this one is pure with the smack, with, with a taste, with mm. smell.
Mhm.
It comes with a nice flavor.
Aha.
Yeah, with a nice flavor.
Yeah.
So it's like, it's easy to enjoy it, but you can feel the pure.
All right. Aha.
This one.
All right. On this one, yeah. So,
Yeah, so if you ask me to choose everything, I'll choose this one, five points, and this one, four points, and this one, three point three point.
yeah, five points. Yes. Okay. All right, super.
Yeah, yeah, it's very nice.
Michael, you, you are champion. <laughs> You are super, yeah.
<laughs> because, because this chocolate is, is very good taste and something like vanilla with this.
Vanilla. Ah, you smell.
It smell good.
Smell good.
It smell good, aroma good.
Aromat.
Very good aroma, and also the chocolate.
Ah, aroma. Uh-huh. All right.
Yeah, very pure.
That one.
It's nice.
Okay, super.
Yeah, very, very nice. And this one is, uh, very pure. It's nice.
Okay, czyli Michael, słuchajcie, wybrał oto dwie czekolady from Belgium, German, belgijska, niemiecka. Bardzo podobne, mówi, w smaku, ale obydwum daje trzy punkty. Cztery punkty Italy, from Italia. Jest, jest smak, mówi, czysty, czuć aromat delikatna. Jest, daje, no daje cztery punkty. And the best chocolate, yeah, the best. Polskiej czekoladzie, mówi, jest bardzo aromatyczna. Czuć posmak wanilii i bardzo przyjemnie rozchodzi się w ustach i daje jej pięć punktów. Okay, Michael, so thank you very much for, for your choice.
All right. You're welcome. All right.
Thank you very much.
That's okay. That's